Muszę Wam się przyznać, że stosunek do tej kategorii produktowej mam nostalgiczny i nie umiem zignorować faktu, że sprzęty tego typu przyczyniły się ogromnie do rozwijania gustów muzycznych mojego pokolenia. W pokojach moich przyjaciół i przyjaciółek stało dosłownie wszystko, poczynając od dwukasetowych jamników, przez magnetofony Condor, sam miałem jednego, po mini wieże typu wszystko w jednej obudowie. Ale to zamierzchła historia. Produkowane współcześnie stereofoniczne systemy all-in-one i stereo w wersji mini na pewnym pułapie cenowym oferują z grubsza to samo, co ich pełnowymiarowe odpowiedniki. Często nie ustępują im jakością dźwięku, ale pokazują wyższość w kwestii łatwości znalezienia im miejsca w pokoju. Ostatecznie nie każdy potrzebuje niemal metrowych kolumn podłogowych i tak zwanego dużego pieca. Wzmacniacza znaczy. Co więc musicie zrobić, kiedy chcecie kupić współczesny system stereo w wersji mini? Zapraszam na poświęcony temu film. Dobrą wiadomością dla szukających małego systemu stereo jest to, że dwukasetowe jamniki wywiało z rynku. I to świetnie, bo jak się ich nie czyściło, to wciągały taśmę. Teraz taśmy nikt nie używa, bo królem jest streaming i jeśli kupicie taki zestaw bez funkcji bezprzewodowego przesyłania dźwięku, to będziecie potem pluć sobie w brodę. Bardzo dobrze jest wiedzieć, gdzie będzie stał wasz mini system. Jak się rozejrzycie po mieszkaniu, to będziecie wiedzieć, czy macie możliwość na przykład rozstawienia głośników dla uzyskania lepszego efektu stereo. Pozwoli Wam to też ocenić, czy musicie dokonać lekkiego przemeblowania, żeby te głośniki rozstawić. Może być też tak, że nie ma takiej możliwości lub wręcz nie zależy Wam na szerokiej scenie muzycznej. I dobrze, będzie łatwiej. Jednak system musi gdzieś stać. Jak ma stać na półce na regale, to zmierzcie miejsce docelowe, a jak ma stać na biurku, no to chyba nie musicie. Na naszej stronie każdy produkt ma w zakładce specyfikacja podane wymiary. Tam sprawdzicie, czy wybrany model Wam się zmieści. Wierni widzowie naszego kanału już wiedzą. Kolumny dobieramy pod wielkość i kształt pomieszczenia. Czy ja się powtarzam? Ponownie, z założeń tego segmentu wynika, że systemy mini raczej lądują w niewielkich, takich do dwudziestu metrów kwadratowych kuchniach i sypialniach, pokojach dla dzieci i nastolatków. Oznacza to, że pod kątem możliwości raczej są zestrojone do pracy z małymi kolumnami, takimi podstawkowymi.
To z kolei wynika z tego, że przyjęło się, iż do dwudziestu metrów kwadratowych stosujemy kolumny podstawkowe, a powyżej tego metrażu podłogowe. Dlatego kupując system mini prosto z pudełka, możecie być pewni, że będzie on znakomicie działał w pomieszczeniach o powierzchni do dwudziestu metrów kwadratowych plus minus pięć metrów. Po prostu te urządzenia zostały zaprojektowane do pracy w takich warunkach i kupując system mini nie musicie się martwić o akustykę w tak dużym stopniu, jak w przypadku budowania systemu stereo w pomieszczeniu o dużym metrażu. W tym miejscu warto przypomnieć o odsłuchu sprzętu przed zakupem, który nasze salony oferują całkowicie za darmo. Wystarczy się wcześniej umówić. Podstawowe mini wieże z reguły oferują na przykład tylko radio i odtwarzacz C D, czasem jeszcze Bluetooth. Warto wiedzieć. To powoduje, że uwagę na nie powinny zwrócić osoby dysponujące już biblioteką płyt kompaktowych i raczej okazyjnie słuchające muzyki za pomocą smartfona jako źródła. Nazwijmy ich tradycjonalistami. Co jednak, jeśli chcesz iść z duchem czasu, a ten duch podpowiada, że warto pomyśleć o streamingu. To oznacza wydatki, bo systemy mini z tak zwanymi funkcjami sieciowymi, czyli obsługą na przykład Spotify, radia internetowego oraz muzyki odtwarzanej z serwera plików, kosztują nieco więcej. Ale warto. Taki sprzęt jest bardziej odporny na upływający czas. Gramofon. <laughs> Znam i używam i też polecam. W znakomitej większości mini wież nie ma dedykowanego gniazda gramofonowego, co oznacza, że jeżeli chcecie sobie posłuchać muzyczki z winyli, to musicie mieć lub zaopatrzyć się w gramofon z wbudowanym przedwzmacniaczem. Jest ich sporo, więc nie powinno być problemem ze znalezieniem właściwego modelu. Obrazowo mówiąc, jeśli już wiecie, że chcecie mini wieżę z gramofonem, który będzie podpięty za pomocą wejścia R C A, to albo upewnijcie się, że macie dodatkowe złącza analogowe dla innego źródła, czytaj odtwarzacza sieciowego lub modułu Bluetooth, albo kupcie taki system, który to źródło ma już wbudowane. Tu za przykład niech posłuży Yamaha pianocraft M C R N sześćset siedemdziesiąt D, która to wszystko ma już w środku. Wystarczy jedynie podłączyć do niej gramofon jako jedyne dodatkowe źródło zewnętrzne i tak wygląda przepis na Twoje zadowolenie. W końcu w systemach mini nie chodzi o dokładanie kolejnych klocków, tylko aby w małej formie zawrzeć jak najwięcej. Zatem lepiej nie odkładać nic na później i ze względu na dość zamkniętą architekturę urządzeń all-in-one zdecydować się na model, który ma wszystko, czego szukamy, plus to, z czego ewentualnie w przyszłości zapragniemy skorzystać.
Dla tych, którzy chcą posłuchać mięsistego, dobrego dźwięku, ale też by przy tym nie robić z pomieszczenia, w którym przecież normalnie żyjemy, audiofilskiej pieczary, dla estetów i dla wrażliwych, dla tych, którzy chcą postawić pięknie zaprojektowany, spójny wizualnie przedmiot, który zapewnia tło muzyczne na co dzień, wspomniany wcześniej PianoCraft, bez względu na to, czy zestawicie go z głośnikami Bowers and Wilkins czy standardowymi od Yamahy, spokojnie nagłośni nawet dwudziestopięciometrowy salon. Za podstawową wieżę z serii PianoCraft nie zapłacicie więcej niż tysiąc pięćset złotych. Za tę kwotę otrzymacie amplituner z wbudowanym odtwarzaczem C D, portem U S B, z obsługą formatów Hi-Res, na przykład FLAC, cyfrowym tunerem D A B plus, Bluetoothem oraz naturalnym brzmieniem, z którego znane są urządzenia Yamahy. Zwiększając budżet dwukrotnie będziecie wybierać już spośród flagowych rozwiązań Yamahy, jeśli chodzi o mini wieże, ale też propozycji od Sonoro, czy od niedawna Loewe z ich serią Klang. To tylko przykłady, które mają Wam pomóc wyobrazić sobie tę grupę produktową. Więcej informacji, więcej danych, wskazówek dotyczących sprzętu audio, bądź po prostu więcej rozmowy o muzyce i urządzeniach ją odtwarzających? Śmiało ruszajcie do naszych salonów Top Hi-Fi and Video Design i na naszą stronę internetową. Na stronie znajdziecie więcej poradników i informacji produktowych, a w salonach uzyskacie odpowiedzi na nurtujące Was pytania. Czekamy na Was. Do zobaczenia. Pamiętajcie też o subskrypcji kanału.